Z rzutu karnego Jacka Bajera. A to już spotkanie rozegrane tydzień później na stadionie Białostockiej Gwardii. Również komplet widzów. Mecz z poznańską Olimpią. Olimpią, która w tabeli plasowała się na 13. pozycji, a więc tuż za Jagiellonią. Dariusz Czykier, początek drugiej połowy, 54. minuta i prowadzenie dla Jagiellonii. 6 września 1987 roku. 1-0 prowadzi Jagiellonia w 54. minucie spotkania. Ten mecz należało wygrać, podkreślał trener białostockiej drużyny Janusz Wójcik. Widzimy trener Wójcik w swojej dżinsowej kurtce. I kolejny atak białostoczan. Doskonałe wejście. Jacek Bayer faulowany i sędzia nie waha się podyktować rzutu karnego, a więc jest szansa na zdobycie drugiej bramki. 30 tysięcy kibiców trzyma kciuki. Jacek Bayer ustawia piłkę. Niezbyt pewny strzał, ale na szczęście piłka trafia do bramki. Jest 2-0. Wielu kibiców wierzyło wówczas, że Jagiellonia może pokusić się o zdobycie trzeciej bramki dającej 3 punkty. Ówczesny regulamin mówił, że drużyna, która wygrywa różnicą 3 bramek, zdobywa 3 punkty. Pokonanym natomiast odpisywało się wówczas punkty. Jednak Olimpia nie rezygnowała. Tu widzieliśmy akcję przeciwników zakończoną strzałem w słupek. Pod koniec spotkania Olimpia nie zamierzała bronić tego rezultatu. Błąd Romaniuka, niefortunne podanie i w 88 minucie spotkania samobójczy gol i tylko wygrana 2-1.